Siemanko drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku oczywiście z serii MPG. Jak doskonale widzicie, znajdujemy się na gospodarstwie. Przede mną mój New Holland, który chwileczkę sobie odpoczywa. Ja nasmarowałem go tak, jak widzowie trzeba. On sobie stoi tutaj w wiacie, tawotem został nasmarowany i to wszystko tak, żeby było elegancko, ale mam do was prośbę. Czy możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, widzowie, będę wam wdzięczny. Właśnie tak się zastanawiałem. Gdzie jest mój New Holland i gdzie jest moja beczka?
Cześć! Dzięki!
Inaczej. Potrafisz pożyczyć, a oddać potrafisz to samo miejsce?
Zaraz odstawię, chciałam się przywitać.
Znaczy, no okej, witamy ciebie serdecznie.
Ej, a wiesz, co mnie rozbawiło?
Zacząłem nagrywać, no.
Jak O, cześć widzowie!
No nagrywam, no właśnie.
Jak to mówią? W górę, do góry! Już to bałam!
<laughs> Ale Janina, wiesz, że zaraz już się pogniewa.
Ale nie, to jest piosenka, to nie gniewamy.
Znaczy no tak, słuchaj, to jest taki wytwór.
Nie gniewamy. Z piosenek się nie gniewamy.
No to jest taki wytwór, jakby nie patrzeć, no to z piosenek nie ma co się gniewać, bo to wiesz, można żarty, tak? Można żarty mówić. Tak ty mówisz na przykład i żeby zdrowie.
To tak jak... To tak jak ktoś by się pogniewał, to tak jakby ktoś się pogniewał, że na przykład Skolim śpiewa Szapię cię za biodra, jakbyś była moja!
I żeby żarty. <laughs> Nie, on nie śpiewa szarpie.
Łapię cię za biodra, jakbyś była moja! No
Szarpie cię za Piotra, jakbyś był moja.
to ktoś by się miał za to pogniewać, to by kurde przesadził.
Nie, no to nie, no to masz z tym, to się z tobą zgodzę. No to co, zaraz ktoś by miał się pogniewać, bo nie wiem, bo Skolim śpiewa, że szarpie cię za biodra, jakbyś była moja, no.
No. <laughs> Dobra, nie szarpię, tylko łapię się, mi pomyliło.
No to jest taka po prostu, widzowie, inwencja twórcza, no.
Ale... <laughs>
No tak, no.
Bo ja jestem artystką, ja też czasem wymyślę swój tekst.
Nie, no masz rację, fajnie, coś dodać, coś odjąć, coś ten, tak na przykład góry do góry.
No. Coś to pała!
No wiesz, no to jest taka inwencja twórcza, za to nie ma co się gniewać, widzowie, no bo to są takie przyśpiewki, janinkowskie przyśpiewki.
Ja to tak nazywam, przepraszam bardzo.
Pytanie jest, beczko, wszystko okej?
Wszystko okej, a z tobą?
Nie, ze mną jak najbardziej w porządku wszystko.
Dobra, Jarek.
Tylko tak się zastanawiam, czy z beczułką moją wszystko jest okej.
Ja przyjechałem ci zaproponować deal.
Deal, mów deal, jaki masz dla mnie?
Ja tobie dziś mam ochotę cały dzień pomagać.
O! O! I to mi się zaczyna już podobać.
Ale abyś ty mi pomógł też.
Bo ja ci co chwilę pomagam, ale ja ci co chwilę...
Jutro i pojutrze, abyś ty mi pomógł.
No dobra, spoko, ale ja ci co chwilę pomagam.
To będziemy tak robić teraz taką zasadę. Jeden dzień jedna osoba pomaga u drugiej, drugi dzień druga osoba pomaga u drugiej.
No właśnie, bo ci powiem... No tak, no bo ci powiem, pracownika na razie nie chcę zatrudniać, bo jak to mówią, świzdu, gwizdu, kilka koła poszło, no. Bo jest...
A gdzie jest moja...
A nie można tak gadać.
To nie jest niemiłe słowo.
Znaczy, no to nie jest, ale no...
Ja tak mówię, ja mam taką mowę z takimi...
Ja wiem, masz po prostu taką ciężką mowę, jak to się mówi, tak?
Tak, mam ciężką czasami, ale jak się rozluźnię, to chodzę.
Słuchaj, to jest taki temat. Jak chcesz mi pomóc, droga Janinko.
A wiesz, co zaobserwowałam? Chodź, pokażę ci. Jechałam beczko, stój od boku, dobra? Od boku stój. I patrz, jak ja się napędzam, jadę i zacisnę hamulec, to jak koła z tyłu w beczce hamują, patrz.
No. O, ale to tak nie dociskaj tego hamulca, bo pozdziera opony.
Może... Nie, ja dociskam, dociskam.
Ty, a ja mówię, co ja Janinie pożyczyłem, kurde, beczkę, widzowie, i ona ma takie pozdzierane opony. O co tu chodzi, że tak opony, ten bieżnik, kurde.
Kwadratowe!
Kwadratowe opony się porobiły, no. Rozumieta wy to?
Dobra, jaką robotę masz dla mnie? Ja dzisiaj jestem parobem.
Chodź. Chodź, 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 zobacz. Te bele gniją na tej przyczepie, nie?
No.
Przydałoby się je wyładować i te, co są trawy, z trawy bele, to odłożyć i je owinąć.
No to odpinamy, odpinamy, ja będę ładowała.
Ale i tego, zobacz, tu jest trawa. O, tu, tam widać, gdzie jest siano, gdzie jest trawa. To trawę odłóż na bok, siano. Łóż, łóż, łóż tu, łóż tu.
Dobra, odepnij tylko ten pas, bo ja coś nie mogę.
Spoko.
Dobra, to ja idę po...
Ty,
To podjadę ciągnikiem, może się będzie dało.
coś nie mogę. Coś się, widzowie, zakleszczył. Dobra, ty. Podjać, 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 podjać ciąg...
Mogę twoim?
Możesz mojem, ty, a gdzie masz to tekle? Ja bym podjechał w tym, mojem tym małym.
W oborze za stodołą. W stodole za stodołą.
To ja MF-em za przeproszeniem podjadę.
Jak pojadziesz za stodołę, na koniec przy gnojowni w prawo.
No. Dobra. Ciągnęła mnie w prawo.
Ostatnia stodoła.
Dobra, i tam będzie.
Albo tam, albo gdzie indziej, ale zazwyczaj jest tam.
No dobra, spoczko, spoczko. Widzowie, a co tam u was słychać? Dajcie widzowie znać.
Wszystko dobrze.
Czy wszystko u was jest w porządeczku, tak jak być powinno? U mnie wszystko gra.
I aby zdrowie.
O właśnie, tak jak Janina mówi, oby zdrowie. <clears throat> Coś mnie gardło drapie, widzowie.
Srać ci się może chce, ja tak mam, jak mi się chce.
Nie, no właśnie nie chce mi się. Ale u ciebie tu
Ja tak mam, mimy.
piernik tak zwany na tym gospodarstwie, nie?
Pierestrojka.
Tak zwana pierestrojka u ciebie. Ty, gdzie je ten, ty, gdzie je ten, gdzie je ten? Mówiłaś? Tekla?
Mówiłam jasno. Przy gnojowni w prawo.
Ty... A tu kombajn <laughs> stoi. Tu gdzie tu?
Za kombajnem.
Czyli z bramy wyjechać? Poczekaj.
Pójdę, zobaczę sama.
Tu widzowie w tej stodole?
Patrz, będziesz mnie grzebał po maszynach.
Gdzie widzowie ona te gówno postawi? Znaczy nie gówno.
Gdzie to postawiała? Nie przelezie, czekaj, ja odjadę. Tym bizunem. Je tam?
Nie ma.
No to co ty mnie tu kurde pchasz? Czego mnie tu każesz iść, jak tu nie ma? Stawia maszyny widzowie nad niebie gdzie?
Mhm.
No gdzie to masz?
A, tu stoi.
Gdzie?
Gdzie tam pojechałeś, ciemnioku? Chodź.
Jadę. Ja pierdzielę widzowie. Ile to się człowiek namorduje, zanim dojedzie do tego miejsca, gdzie trzeba.
No to w górę, do góry.
Gdzie?
To za beczką.
A no to... No to... <laughs> A ja pier... No nie, no i...
No będę musiała posegregować trochę.
<laughs> No, będziesz musiała ci powiem, bo podczep to głowno.
No gówno, bo to od Dziejusia.
Odczep.
A ja tak nienawidzę jego prezentów.
Ja nie wiem, tą beczkę to trzeba chyba, kurde... Trotylu w niej nasypać, trotylu. Albo tego. Jak się nazywa te do kretów wtedy? Jak się nazywa te do kretów?
Karbit.
Karbitem widzowie napełnić?
A karbit to jest do kretów?
A co, nie?
A ja wiem.
Czekaj to widzowie, bo teraz nie wiem, czy się nie zbłaźniłem. Karbit. Karbit. No jak nie? Toż to odstraszasz na krety je. <laughs> O, silny środek odstraszasz na krety. <laughs> Nie wiem, czy jak ludzie to robili, to mieli świadomość tego, że to ludzie będą kupować, żeby wysadzać. A nie krety odstraszać. Chociaż na pewno na krety też ludzie kupują. Ty!
Ale że co, normalnie kreta wybuchać tym?
No kreta normalnie wybuchać. Wow! Czekaj, czekaj.
Czekaj, ja podypnę tu, żeby ten pask.
A potrzebna tu ta zgrabiara jak... Dobra, czekaj, to dawaj tutaj tego będziemy... Najlepiej na razie oddzielić, jedno od drugiego by było. I widzowie tutaj, kurde, co? Trzeba... A, czekaj, te kable trzeba podpiąć. Widzicie, roboty, roboty. Człowiek żniwa musi ogarnąć w międzyczasie jeszcze łocy robić. Co, ty dasz radę sobie poradzić z tym?
A co?
No ale to tak się będziesz z tym pierdzieliła, to?
Co?
Zanim ty tak powolutku, tu turem, to... To ile to czasu?
Człowiek robi, się nie śpieszy.
To trzeba tam odkładać.
Może w sumie być i tak jak kładziesz, tylko... Ja pierdzielę, wiesz co? Daj mnie tego ruskiego na chwilę.
Ale czemu?
Daj, bo ja patrzę, jak ty kurde po tej jednej beli tak będziesz strugać, to dnia nam zabraknie. Daj mnie, coś ci pokażę.
A co tu wolno jest?
Daj, <laughs> bo ja z tymi zgilakami to się tak nie zamierzam tegować.
Dobra! Chcesz szybciej? Proszę bardzo! Najbardziej nienawidzę, jak mnie ktoś pośpiesza.
A co ty robisz?
Nienawidzę tego psa i kota.
A co ty robisz?
No, masz. Ja chciałam ci estetycznie ładnie rozładować.
Janina! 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 <laughs> Ja pier...
Masz, jest szybko! Przyczepa luźna.
Postaw tą przyczepę na koła!
No to mogę postawić, no, rozładowałam.
A ja się dziwię później, czemu z przyczepy się driftowóz zrobił, że kurde koła negatyw mają.
Jak już to pozytyw.
Nie pozytyw, tylko negatyw.
Nie, pozytyw w tą stronę jak wygięłam, o.
Ja cię kręcę.
I rozładunek.
No i dobra, i dawaj teraz tak. No widać, które zieleńsze, które tego, nie? Widzisz, które zieleńsze, które nie? Bo ja to widzę na pierwszy rzut oka.
Widzę.
Ty, a może ci dać MF-a, to nim lepiej się nakręca, co?
Ja tym dobrze nakręcam.
A jakbym ci MF-ika dał?
Nie.
No to góry do góry! Pa, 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 no. Góry do góry! Ty!
Ja nie włączył.
Ty. Jak nie włączą? O, nie, bo ja była rozłożona, a ja tego, dobra. I kręcimy, widzowie! Kręcą się baloty! O to właśnie chodzi tutaj na tej polskiej wsi naszej. Tej małej polskiej wsi. Ciekawe, czy mało kto, widzowie, wie, że seria MPG to jest tak naprawdę skrót od Małe Polskie Gospodarstwo. Wiedziałeś to? Napisz w komentarzu.
Ja wiedziałam.
Czy o tym wiedziałeś, czy nie wiedziałeś, czy wiedziałeś? No i poszła. No, ładuj. Ładuj! Grzejem, ładujem!
Ładujemy, nie śpimy.
Kręci się, widzowie, kręci. No cóż. Na dzisiejszym odcinku, widzowie, chciałem też poruszyć pewien ważny temat. Podejrzewam, że dzisiaj już, widzowie, znowu granie.
Na czym?
Na przykład jak masz takie z napojami, nie? Takie na przykład w galerii z napojami.
Nie. O Jezus, ależ on na...
Automaty.
Oj!
Nie. Od, no i czegoś innego właśnie, myślę, że troszeczkę gorszego. Wiele osób też jest, widzowie, uzależnionych od napoi, na przykład wysokoprocentowych. Na przykład J. Na przykład J. A co, czekaj, a to trawa?
Brawa.
A, trawsko. Ty, trochę tych bel będzie, kurde, jeszcze się porobi na kiszony, bo w tym roku, widzowie, nie będzie tak dużo tego. To muszę mieć takie łoj bele.
Ej, a nie sprzedałbyś mi trochę tych kiszonek?
Na razie nie, bo ja nie wiem, ile będę miał, wiesz, na zimę, nie? A musi mi to kurde starczyć, więc
No ja to na zimę, ja na zimę to nie potrzebuję, bo już ja wtedy będę kukurydzy używała, bo ja to wiesz, paszowozem i tak wszystko.
nie wiem. No ja paszowozu nie mam, na razie muszę kupić, bo moje krówki temerów.
A ja w paszowóz to wiesz, siano, albo siano kiszonkę, albo kukurydzę właśnie, nie?
Ale może już niedługo, widzowie, paszowóz będzie. Może...
No ale byś mi sprzedał z 8 sztuk, kurde, to już ja bym nie musiała kupać.
No to z 8 sztuk, no to spoko, no to 8 sztuk to się można dogadać.
No bo mi już zabrakło teraz siano kiszonki, a siano kiszonki mi zabrakło, no.
Co? No to ja mam jeszcze kiszonki, to już mi mało na przykład zostało, nie? Tamtej. Już zaraz będzie po kiszonce, chcesz to zaraz.
A nie, kukurydzy mam, ale mówię kiszonki, siano kiszonki.
No ale to jeden szwanc.
Nie.
Jak nie?
Znaczy no tak jak do paszowozu, to na to samo wychodzi.
No do paszowozu to samo wychodzi, no.
Dlatego ci mówię, w zimę już ja nie będę potrzebowała, bo będę miała kukurydzy, nie?
No tak, ale ile tej kukurydzy będziesz miała? Ja też właśnie nie będę miał dużo. To jest ten problem.
Sporo będę miarę miała, bo zobacz, ja mam te pole jeszcze tutaj za stodołami, tam u mnie, takie małe, i mam to jedno z tobą na współę.
No ale... A, ty masz dziś jeszcze kukurydzę zasiano? Oprócz tego, co ze mną?
Mam takie, mam małe poletko,
A tam masz! Faktycznie masz, ale to tam te małe poletko. A ja to mam tylko tam, co my. Tylko że ja mam większy kawałek, nie?
ale wiesz co, jak zobaczę, że mi za mało wyjdzie i w ogóle, bo może tak być, to najwyżej poszukam, na kolonii dużo osób sieje kukurydzę, a później wiesz, zostanie im trochę, mają za dużo, to pozwalają zabierać z pola, nie?
Jeszcze trzy.
Za pieniądze.
No tak, no jeszcze trzy, jeszcze trzy.
To jakby mi za mało wyszło, to zrobię tak jak w tamtym roku, że od chłopa.
Że odkupisz od chłopa. No właśnie, ja też o tym myślałem.
No, z pola. Ale zobaczę, zobaczę ile wyjdzie.
To będę musiał w takim razie, jak ty masz taki sam plan, to ja będę musiał Elixa cały czas sprawdzać i te różne grupki takie, bo tam ludzie się wystawiają, że sprzedają.
To już siano.
Nie! O ta i...
Tak.
Co, to siano? Nie, tu są trzy jeszcze trawa. Raz, dwa i trzy. Nie, to nie, co bierzesz.
A nie.
O to, tak, to o to, o ta, ta i ta jeszcze.
O ta.
Trawa. I to, co trzeba, to będzie owinięte, nie?
No.
To jeszcze tylko te trzy. A tamto najwyżej siano tam mi poukładaj, a ja tu bym kawalusiek może i okosił, by sprawdził, czy to się nadaje?
Jak to chodzi?
Ty, kawaluszek wyjadę, sprawdzę, czy to się będzie nadawać. Ale ta zgrabiarka ta moja to jest łoj.
No dobra, to ja to poukładam resztę.
Konkret, a ty tutaj sobie poustawiasz.
Nie no, fajna jest. Konkret.
Ty, a to tekle to będziesz sprzedawać?
Mogę ci sprzedać.
Ile tam będziesz się cenić? Bo ja bym ją kupił.
Ile tam ją cenić będziesz?
No nie, żeby było... Ile byś myślisz tam za taką teklę?
Widzowie, ile taka tekla warta? Napiszcie w komentarzu, bo szczerze to...
Ja nie pamiętam szczerze, za ile ją kupiłam.
Szczerze to nie wiem. Napiszcie w komentarzu hashtag żniwa, jak nie wiecie jaki komentarz na przykład napisać, napiszcie hashtag żniwa, no bo jesteśmy w procesie żniwnym teraz. Tylko wiecie, no to człowiek co chwilę jakieś tematy.
Albo hashtag pała.
<laughs> A czemu pała?
A, pała w kącie stała.
<laughs> No tak.
<laughs> No.
Jakby nie patrzy. Dobra, ostatnia ta i ja zawijam się z tą. Ty, to tej tekli ci nie będę odwoził, to już ona u mnie będzie, a do ceny się dogadamy.
No dobra, no to niech stoi na razie, ale moja jest, nie?
No na razie twoja.
Tak jest tam, no
Niedługo może będzie moja.
na razie kłów na nią nie łotrzy.
Na razie nie łaszczę. Ale ci powiem, że czego ci ona potrzebna, jak ty kłostki robisz, to musisz do kłostek kupić owiarę.
No a po co tobie taka laweta, jak ty, kurde, ty robisz kostek?
Ale to ona nie jest do kostek, ona jest do bel normalna, zwykła, fajna.
Nie, ona do kostek mi bardziej pasuje niż tobie.
Janina, ja ci jej nie sprzedam, bo widzowie gadali, że ja dużej kapuchy to za nią i tak nie mogę wziąć, więc to dla mnie się finansowo nie opłaci.
Ja tobie kapuchę mogę dać.
Ale to ile? To takie pieniądze, co ty mi oferujesz, to się nie nadaje, kurde, no.
20.
Dwie dychy?
No.
Za dwie dychy to ona może niech tu gnije, ty. A ja zresztą, jak ja ci mam sprzedać i szukać do siebie, kurde, jakiejś drugiej?
No jak masz jak ja tobie swoją sprzedam wtedy?
Kurde, widzowie, na tym fotelu się muszę podsunąć, o. Teraz to się...
Słyszysz?
Co?
Swoją tobie sprzedam.
Ale ta twoja to jest dużo mniejsza, więc po co mi ta twoja, powiedz?
Nie jest mniejsza, bo mają można ładować.
Jest mniejsza, bo ona się nie nadaje. Dobra, czekaj, ta...
Nie jest mniejsza,
Zobacz, kogutów nie zgasiła, no.
bo ja nie gaszę.
Jeszcze jeden temat muszę ogarnąć. Odczepię tu beczkę, ona niech tu...
Ze mną?
Nie, nie, ja muszę rzepak wysypać z figla. I figiel na razie niech stoi, a tutaj do tego to podczepię dwie autosany.
No ty to masz taki silos, że nie trzeba deski trzymać do sowania.
No, no tak. Jak się mówi, jak ktoś pracuje, to ma.
A, no to jak ktoś pracuje, to niech sobie też ma teklę. Won!
No weź, no to żartuję. Dobra, widzowie, sypiem tu. Rzepaczek. Tu jeszcze rzepaczek był na figlu. I czekaj, ta teraz tak, figlem dobrze by było tu wjechać, tylko te najazdy, kurde, stąd powypierd...
Proszę, sprzedaż.
No Janina, nie no! Jak chcesz, to ci uspawam też tako.
Wkiu.
Chcesz, to ci tako samo uspawam.
Tak?
No jak chcesz, to gadaj, kiedy ja na warsztat zajadę, ci uspawam tako. Farby, materiałów tylko kupi.
Ty! To ja... A słuchaj, a jakbym tą moją ci podstawiła, to byś co jakieś części z nich jej powyciągał i w ogóle, blat byś przedłużył.
O, to taniej by wyszło. Ty, to taniej by wyszło.
Najwyżej koła czy coś, albo najwyżej I nawet inne koła, to tamte by się sprzedało czy coś.
No to kurde, no to...
Dobra. To się umówimy, nie?
No to się umówimy, tylko wiesz, gadaj kiedy i...
Dobra.
Się jak to mówią, umówię. Dobra, tu są te moje dwie autosanki jeszcze nie sprzedane, widzowie, jak ktoś chce, to w sumie mogę sprzedać je.
Ale co, byś normalnie projekty wziął ze swojej i byś taką je samo zrobił?
No jak to nie? Ja bym pomierzył to moje i bym tako samo ci ustrugał, identyczno.
Ale w kolor byś mnie inny pomalował, bo tego nienawidzę, co ty masz.
No to i, a jaki byś chciała? Zielono byś chciała?
Taki jak ty.
No bo takie same to nie, bo nam się będą mylić.
Dobra, to we Fenda.
Zielono.
Nie, we Fenda podobno. We kolory Fenda.
A Fendt to jaki jest? Czerwony?
Nie, on jest zgniła zieleń, nie zieleń.
Kobieto, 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 z tobą to się dogadać.
Ja na kolorach się znam jak każda niewiasta.
Jo, ty to jo. Dobra, wsiadamy w New Hollanda.
<laughs> Ja z tobą.
Palem.
A. Chyba że ja pojadę do tobie na odwóz.
Nie, nie, na razie nie trzeba. Ja nie wiem, czy z tego pola będzie zbiornik. Niby dobre te zboże, widzowie, ale to widzicie, jak to je. To kurde w tym roku jakoś tak nie sypie, jakby miało sypać. Weź tam, złóż to.
Nie wiem, co tu... Nie wiem, co tu na diabła zrobić.
No to nie rób. Czy ty zawsze musisz coś na diabła myśleć, co robić?
Nie.
No to uspokój się. Teraz tak, odpalamy sprzęt. Motowidła to muszą iść. Czekaj, czy one... Nie, dobrze są ustawiane. No i wjeżdżamy w to pszeniczkę, widzowie. Wjeżdżamy w to pszeniczkę. No zobaczymy, jak to będzie szło. Pokos się sypie. Czekaj, to tu trzeba te motowidły chyba trochę... Czy dobrze jest trochę? Dobrze je. Nagarnia dobrze, dobrze nagarnia. Dobra, jedziemy. Wszystko jest tak, jak być powinno, w jak najlepszym porządku. Tych żniw to do koszenia to za dużo nie ma. Tu mi zostało pole. I... Nie no, ty jesteś walnięta. I zostało mi tamte dużo takie, co za torami jest. Do skoszenia i gdzieś jeszcze? Tak dumam, czy gdzieś jeszcze, widzowie. Tak cholera dumam i dumam. I nie wiem, kurde, czy gdzieś jeszcze będzie. Się posprawdza, się pojeździ, się posprawdza. To łąkę, co tam mam, to dużo, to się zastanawiam, czy w pole nie zrobić, kurde, bo... Z jednej strony łąka potrzebna też jest, widzowie, ale kurde, no jednak tego zboża... Na tym też dużo kapuchy wychodzi, nie? Niepotrzebnie tych rzepaków tyle może. Chociaż w sumie niepotrzebnie, no.
No ja mam kurde dużo tych łąk, ale widzisz, pola odchodzi. Ej.
I co tu zrobić, żeby było dobrze, ty mnie powiedz? Najlepiej było mieć jedno jakoś pole duże.
Bo za każdym razem, zobacz, posiejesz dużo pól
No to trawy nie masz za bardzo.
To znowuż później o, belek brakuje, trzeba dokupić. A jak my teraz mamy takie duże obory, no to kurde tego idzie w cholerę.
No idzie Janina, też to...
Jak ja codziennie dwa paszowozy kręcę.
No idzie, no słuchaj, no to przy tylu krowach, no to weź i nie...
Rano paszowóz, po południu paszowóz. No i widzisz.
Musi być, widzowie, no. Żniwa powolutku sobie będziemy w następnym odcinku też ogarniać te żniwa, bo tego tematu jest sporo do ogarnięcia, no jednak jakby nie patrzeć. Też są poboczne tematy, tak jak teraz Janina mi dorzuciła robotę, nie wiem, czy nie będę musiał, kurde, niedługo przyczepy spawać. No tak się jej No ja wiem, no ale to wiesz, ale to też, kurde, czasu zajmuje trochę, nie?
No ale to cię zapłacę ci.
Więc dlatego mówię, że żniwa żniwami.
No myślisz, jakbyś tak to ocenił, wiesz, z tej mojej przyczepy materiały jakby wziąć, to ile jeszcze pieniędzy by tak trzeba było wyłożyć na materiał sam?
No to jak podstawy mamy, no to kurde, no to nie wiem. Bo ty chcesz tak samo bez tych takich burt wysokich, bez, bo do kostek to niepotrzebne.
Zdychę? Tak!
Ty, jadą znowu, ty!
Płaskie takie kurde tego.
Pojechał, pojechał po tym czerwonym się kręcą po wsi cały czas.
Ale kto?
Gangstery.
Te?
Ta. Ja się zaczynam bać, widzowie, bo oni się kręcą tu cały czas przy moim gospodarstwie.
No dobra, ale posłuchaj.
No to z 5 koła powiedzmy, będziecie kosztować do 10 ma, ale nie, z 5 myślę, kurde, bo tam materiału to ja...
To... Tak? A robota? No tak, no w sumie ile do tego materiału? Niedużo, tylko żeby blat przedłużyć i pomalować.
Oj, tam za robotę ci dużo nie policzę, tam... Nie wiem.
Wejście?
No gdzie no?
Sprawdzam cię, oszustko.
<laughs> Co?
Sprawdzam cię.
Ale w jakiej sprawie?
No ile byś wziął od koleżanki?
Ej, czekaj, to co mi ten GPS-ik, kurde? Ja mam GPS-a, kurde, w tym kombajnie, a ja się morduję, widzowie. U Janiny pomagałem, to na GPS-ie, kurde, robiłem. To i u siebie muszę na GPS-ie, żeby fajnie równiutko było.
No ale tu masz takie nierówniutkie pole do końca, niedoskonałe, jak to mówią.
No wiem, no te pole takie, kurde, jest, no ale to co zrobisz? Nic nie zrobisz, jak to mówią. Tak ma być i koniec. I jak to sypie, widzowie? No ładnie, 50% prawie, kurde, z jednego okrążenia. Nie, to trochę tu tego zboża będzie. Nie ma co głoduć. Tu zrobię sobie poprzeczniaczek jeszcze. I elegancko, no i żniwa jak ta lala. Bo Janina nakładem za... No. Jak to...
Pier?
Nie kończ. Nicza, o.
Ale co, ja powiedziałem pier.
Zapiernicza, jak to mówią. No i ładnie, ładnie.
Ja tak brzydko nie mówię.
Ta, ty brzydko nie mówisz.
Po co?
Ty to właśnie, kurde, sadzisz?
Kiedy?
Zawsze.
O, powiedział.
Kiedy? Co powiedział?
<laughs>
Dobra, czekaj, tak teraz tak. GPS-ik.
Ej, a mogę, zapytam się tylko ciebie coś.
No dawaj. I zobaczcie, GPS-ik i ogień, nie?
Ale to pytanie prywatne.
No dawaj.
Bo jak ja tak dużo czasu siedzę w słuchawkach i w ogóle, co nie?
No.
To mam wrażenie, że mam nadprodukcję miodu w uszach.
A, tak, tak, też tak mam.
I ja codziennie muszę wyjmować.
A no to ja tak samo, no. Nie, w słuchawkach tego miodu się więcej produkuje, naprawdę.
Ale... Bo mi się uszy pocą miodem.
No to nie, to pełna zgodność, bo mam to samo.
I co ty robisz?
No wyjmuję miód.
Do słoika?
No tak, żeby na później było do herbaty, czy do tego, czy coś.
A dawaj weź, pokaż mi ten słoik, ja bym porównała konsystencję z moim. Czy mamy taki sam?
Janina, ja żartowałem, ty zbierasz miód z uszu?
Tak.
<laughs> A do czego ci to potrzebne?
No do herbaty, bo pszczeli drogi. A to zresztą chemiczny. A mój to ja wiem naturalny. Że ja nic nie wzbogacam.
Mhm. No tak, w sumie.
A to, i to taki, można powiedzieć, chów klatkowy mam, bo wiesz, jak mam słuchawki zapięte, no to tak jakby on uwięziony jest.
Mhm. No tak, no to masz rację ty, no to jakby nie mówić, to strata.
Dobra, ale mniejsza o to. Powiem ci, wczoraj kładę się spać, śpię, ale czuję normalnie mnie się w nocy, wiesz, ten miód przelewa w uchu.
No. No.
I poszłam normalnie prysznicem, wymywałam sobie ucho. I wymyłam prysznicem.
Okej.
I już mi się nie przelewało. I później tylko wodę osuszyłam patyczkiem.
Ejajajajajajaj.
Wiesz, mam takie patyczki.
Mhm, rozumiem. Widzowie, no cóż, będziemy działać z tymi żniwami w kolejnym na pewno odcinku, ale co tu, widzowie, powiedzcie też pomysły mi, co tutaj można jak zaaranżować to miejsce i tą stodołę, czy wyburzyć, coś tu postawić, czy co?
A co? Nie! Dobra!
Nie ma co?
Nie! Co tam?
Mhm.
Większa trzyma tam.
Okej. No dobra, widzowie, no cóż, no dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i widzimy się już w kolejnym. Nara!
A!